Sauron został pojmany i przewieziony do Numenoru jako największa zdobycz w walce z Mordorem. Co prawda żadna walka się nie odbyła, ale Noldorowie wierzyli, że odnieśli wielkie zwycięstwo. Ale była jedna osoba, która wiedziała, że tak naprawdę nie jest. Sam Sauron. Jego zazdrość i pycha co do Edainów wzrosła jeszcze bardziej, gdy zobaczył Armenelos, stolicę Numenoru, w blasku swojej chwały. Ale nie minęły 3 lata, kiedy z zakładnika Sauron stał się najbardziej zaufanym doradcą króla przez swoją piękną mowę i różne umizgi. Zdziałał wszystko tylko swoimi słowami. A patrząc, jak król go traktuje, wszyscy na dworze zaczęli się do Saurona podlizywać, no bo w końcu wielki namiestnik, więc pewnie da im jakieś zasługi. Choć był jeden wyjątek, a mianowicie niejaki Amandil, jeden z ostatnich członków przyjaciół elfów, w których dosłownie garstka została w państwie. Wracając do pałacu króla, pewnego razu Ar-Pharazôn spytał Saurona, kto jest właściwie władcą ciemności, na co ten mu odrzekł.
Ten, którego imienia nikt nie śmie wymówić, ponieważ Valarowie oszukali was, nie wyjawiając prawdy o nim, lecz sławiąc imię Eru, widma, którego w szaleństwie swoim zmyślili, żeby spętać ludzi i zrobić z nich swoje sługi. Wzięli na siebie rolę wyroczni owego widma, który głosi tylko to, czego oni chcą. Ale ten, który jest nad nimi, zwycięży i wybawi was od widma, a imię jego to Melkor, władca wszystkiego i dawca wolności. I on uczyni was potężniejszymi od Valarów.
Od tej godziny król stał się wyznawcą ciemności i Melkora. Wtedy usunięto już prawie wszystko, co miało jakikolwiek związek z Zachodem, oprócz jednego, białego drzewa, które stało na samym dziedzińcu królewskiego pałacu, ale i te Sauron chciał ściąć. Amandil dowiedział się o tym i bardzo się zasmucił, tak bardzo, że zwierzył się swojemu synowi, Elendilowi, a także jego synowi, czyli wnukowi Amandila, Isildurowi, i opowiedział im historię o drzewach Valinoru. Isildur, nie mówiąc o tym nikomu, wyszedł z domu, by dokonać czynu, który zmieni nie tylko tą, ale i następną erę na zawsze.
Zakradł się na dziedziniec królewski i podszedł do drzewa, do którego z oczywistych powodów nie wolno było podchodzić, i zabrał jeden ostatni owoc, jaki został przy białym drzewie. Wartownicy spostrzegli się, co się dzieje, i zaatakowali Isildura. Jednak ten cudem uciekł, kosztem wielu ran, ale nie rozpoznali go, bo był w przebraniu. Wrócił do domu i oddał owoc w ręce Amandila, który go zasadził na nowo w swoim domu i nasiono zaczęło powoli kiełkować oraz rosnąć. Działania Isildura to był tylko pretekst, by w końcu ściąć to drzewo i ostatecznie Ar-Pharazôn się na to zgodził. Na miejscu drzewa została zbudowana świątynia ku czci, a jakże, Morgotha, a pierwszy ogień rozpalono tam z drewna tego świętego białego drzewa. Ale to nie było jakieś tam zwykłe ognisko. Na tym ognisko torturowano ludzi i składano ludzkie ofiary ku czci Czarnego Pana. Najczęściej skazywano, no kto by się spodziewał, wiernych Valarom. Ale oj, nie skazywano ich za to, że chcą być przyjaciółmi elfów, ale za rzekomy bunt przeciwko królowi i jego władzy. Wznoszono modły do Morgotha, błagając, by uwolnił od śmierci Numenorczyków. Prawdziwe szaleństwo miało jednak dopiero nadejść. Śmierć wcale nie znikła, ale wręcz przeciwnie, stawała się coraz częstsza. Ludzie już nie umierali zwykłą śmiercią, ale od chorób i jakiegoś szaleństwa, które powoli ich opętywało. Mężczyźni zabijali się na ulicach bez większego powodu, a stronnictwo Saurona podżegało jednych przeciw drugim, a jeszcze inni ludzie zaczęli szemrać przeciwko każdemu, kto miał jakąkolwiek większą władzę od nich. Mimo to ludzie byli coraz bogatsi, budując ogromne budowle, potężne maszyny i zakładali coraz więcej miast w Śródziemiu, a tam budowali kolejne świątynie, rabowali państwa i zabierali niewolników, których palili w świątyniach. Tak więc Ar-Pharazôn stał się najpotężniejszym tyranem od czasów Morgotha, choć to nie król, a namiestnik właściwie rządził. Mijały lata, ale przede wszystkim ludzie spoglądali w jednym kierunku, czyli na zachód. Pragnęli wojny z Valarami. Co do Amandila, to zebrał swojego syna i powiedział mu, co planuje. Amandil bowiem miał popłynąć na zachód i prosić o przebaczenie, jak niegdyś Eärendil, a Elendil wraz z Isildurem mieli popłynąć na wschód z całym swoim dobytkiem i z nowym białym drzewem. Jednak po Amandilu zostaje biała kartka w tej historii. Nigdy się nie dowiemy, co tak naprawdę go spotkało. Czy zginął, czy jakoś się roztrzaskał, a może jednak dotarł do Amanu. Bowiem ludzie nie mogli zostać po raz drugi tak samo ocaleni przez wstawiennictwo jednego człowieka, a zdrada Numenoro nie mogła być tak łatwo uzyskać przebaczenia. Co do Elendila i Isildura, to popłynęli na wschód, ale ich historię opowiem następnym razem.
Wydawałoby się, że nie może być gorzej. Nic bardziej mylnego. Im bardziej ludzie knuli przeciwko władcom zachodu, tym częściej pogoda się załamywała. Burze, ulewy i grady, gwałtowne wichry i pioruny, które uśmiercały ludzi na wzgórzach i pagórkach. Wszystko to było tylko ostrzeżeniem tego, co miało spotkać Numenor. I w końcu nadszedł dzień, w którym flota królewska ruszyła na zachód, a przewodniczył jej sam Ar-Pharazôn. Jednak co było dziwne, to to, że nie było żadnego wiatru. Aż do momentu, w którym wicher nagle się zerwał od wschodu i pchnął flotę królewską na zachód. Sauron natomiast wycofał się do najtajniejszej świątyni, tak jakby wiedział, co miało się stać. W końcu flota dopłynęła do samego Amanu, lecz gdy tam dotarli, panowała tam głucha cisza. Armia zeszła na ląd i długo szukała wroga, ale go nie znalazła, aż chciałoby się zakrzyknąć.
A to jest jedna wielka prowokacja. Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Król więc wziął ziemię w posiadanie i rozbił tam swój obóz. Ale właśnie wtedy Manwë odwołał się do Iluvatara i oddał mu władzę nad całą Ardą. Nagle między Numenorem a krainami nieśmiertelnych otworzyła się otchłań. Morza spłynęły w dół, a cały świat zatrząsł się w posiadach, jak podczas wojny gniewu. Kipiel wchłonęła flotę, a armia wraz z królem zginęła pod zapadającymi się grami i będą tam czekać aż do dnia ostatecznego. Krainy elfów zostały przeniesione poza zasięg ludzi. Godzina zagłady dla Numenoru właśnie wybiła zupełnie nieoczekiwanie. Sauron siedział oparty na czarnym tronie, bowiem spodziewał się śmierci Numenoru i klęski ich króla. Zaśmiał się po raz pierwszy, gdy usłyszał trąby bojowe Ar-Pharazona. Zaśmiał się po raz drugi, gdy usłyszał grzmoty zwiastujące burzę. Zaśmiał się po raz trzeci, gdy wyobraził sobie, co zrobi ze światem, gdy pozbędzie się Eldainów. Lecz właśnie wtedy, gdy cieszył się marzeniem, tron wraz z całą świątynią runął w otchłań, wraz z samym Sauronem, bowiem cała wyspa raz na zawsze zniknęła na dnie otchłani. Wszyscy, bez wyjątku, starcy, kobiety, dzieci, cenne artefakty, rzeźby, tkaniny i całe bogactwo Numenoru zginęło raz na zawsze. Sauron, choć nie był z rasy śmiertelników, utracił swoją cielesną postać i już nigdy nie mógł się wydawać ludziom piękny. Duch jego wydobył się z głębin i wrócił do Mordoru, gdzie stworzył sobie nowe przybranie jako obraz chytrości i nienawiści. Mało kto mógł wytrzymać spojrzenie straszliwego oka Saurona. Ale tą historię i historię jednego pierścienia opowiem kiedy indziej, a właściwie to następnym razem.